Wow, przyszedł mój kucharz, więc zaraz będę się zbierał, bo muszę go ugościć na kuchni, bo to jest taki gościnny mój kucharz. Bo tak naprawdę żaden kucharz nie jest mój, każdy jest wolnym człowiekiem. Każdy w każdej chwili może powiedzieć, a już nie gotuję, idę popływać. Kiedyś pojechałem, byłem w Trójmieście i powiedziałem taksówkarzowi, który mnie zawoził do Orłowa na klif, na tam promenadę, molo, że mam ochotę popływać i pewnie pójdę popływać. A on powiedział, ja też. Gość zaparkował, wziął ręcznik, rozebrał się i poszedł pływać razem ze mną. I powiedziałem sobie, wow, ten człowiek jest szczęśliwym człowiekiem. Dlaczego? Bo żyje tu i teraz. On tego nie planował. On ma ochotę po prostu na pływanie. Gdzieś ta moja myśl wypowiedziana na głos go zainspirowała. Sprawdził, mam ochotę, idę pływać. Zostawiam pracę na chwilę samą sobie. Świat się nie zawali i poszedł pływać. I tego Ci życzę, żebyś pływał, kiedy masz ochotę pływać. A nagrywałem to nagranie z myślą o powiedzeniu Ci, że kiedyś miałem sen. Mianowicie śniły mi się opiekunowie, którzy gdzieś tam pomagają w moim rozwoju i dali mi taki krystaliczny przekaz, bardzo prosty, z którym się jak najbardziej zgadzam. Mianowicie, prawda nas wyzwoli. Prawda nas uspokoi. Bo gdybyś wiedział, co jest przed śmiercią, co jest po śmierci, gdybyś znał prawdę, to czy to życie nie byłoby zupełnie innym życiem? Gdybyś wiedział, że żyjesz miliony lat, a nie tylko sto czy dwieście, to czy te sześćdziesiąt lat, nawet z tą chorobą, nawet z tymi toksycznymi ludźmi wokół, czy to nie byłaby taka mrzonka, taka zabawa, taka powiedziałem, mmm, ja sobie sam wybrałem tych wszystkich ludzi, ja sobie sam wybrałem te doświadczenia, których pragnę doświadczyć. Ja sobie sam wybrałem tego taksówkarza na drodze, ten wygląd, ten głos, to wszystko ja wybrałem. I wtedy ja biorę odpowiedzialność za to. Wtedy ja się temu przyglądam. Hmm, dlaczego ja sobie to wybrałem? Czego ja chciałem się nauczyć? I wtedy <laughs> łatwiej się nauczyć. Eee, ja czuję, że tak jest. Ja wiem, że tak jest, że sami sobie to wybieramy, że działamy dla siebie. Wszyscy razem, aby się rozwijać. Rozwijać ku miłości. Bo nie jest problemem pokochać idealną osobę, chociaż dla wielu jest to problemem. Jeśli nie masz idealnego wzorca miłości w rodzinie, to automatycznie będziesz miał blokadę, lęk przed bliskością, będziesz czuł się oszukiwany, bo przecież taka miłość nie może istnieć, moi rodzice inaczej się kochali. Eee, Ale to jest yy, łatwiejsze właśnie. I tutaj może być Twoja lekcja. Pokochać idealną osobę, która potrafi kochać, potrafi przytulać, potrafi rozmawiać, potrafi wspierać, daje Ci wolność i się czegoś uczysz od takiej osoby. A uczysz się dlatego, bo sam sobie to wybrałaś, wybrałeś. Więc zastanów się na spokojnie, w toalecie, gdy sikasz, gdy myjesz sobie włosy, gdy masz tą chwilę spokoju, bo w tych czasach to są najbardziej <laughs> spokojne chwile, gdzie te myśli tak nie buczą. I wtedy zastanów się, co ja sobie wybrałem, co ja sobie wybrałam, czego ja chciałem się nauczyć, bo wtedy łatwiej się tego nauczyć. A o tą naukę tutaj chodzi. Eee, po prostu. Miłość. To jest słowo klucz, myślę, że na tej planecie, którą powinniśmy odzyskać. A drugie słowo klucz to moc. Uwierzyć, poczuć swoją moc, swoją moc kreacji, to, że każda myśl tworzy, że słowo ciałem się stało, czyli słowo zostało, słowo tworzy. Mogę Ci też powiedzieć o takim pewnym prawie, które jest magiczne, jest bardzo proste. A mianowicie ja nazywam to prawo, prawo kartki. Mianowicie cokolwiek napiszesz na kartce, co chcesz osiągnąć, co chcesz zdobyć, co chcesz doświadczyć, jaki, jaki stan chcesz przeżywać, to jeśli to zapiszesz, to to się stanie. Jeśli to jest prosto z serca. Ja jakiś czas temu napisałem, jestem szczęśliwy, bo też warto pisać w czasie dokonanym, aby motywować całą przestrzeń, wszechświat, żeby się tak ułożyły wszystkie tutaj karty, żeby ludzie, których spotykasz, się tak ułożyli, abyś był szczęśliwy, bo jesteś szczęśliwy. Jeśli sobie zapiszesz na kartce, jak zarobić trzy tysiące złotych na przykład, nie? To od razu twój umysł podpowiada ci, co możesz robić. Od razu się po, wpadają w pomysły, więc prawo kartki ci bardzo tego życzę. E, bardzo ci życzę, abyś pływał, kiedy masz ochotę i żył właśnie bardziej w tu i teraz, bo to jest taki czas, gdy nie ma czasu. A gdy nie ma czasu, dzieje się magia. I tej magii również ci życzę. Najlepszego. Bonzaj.